Przygotowujemy warsztaty dla młodzieży, dla dzieci. Podczas tego warsztatu młodzież przygotowuje potrawy tradycyjne. Później te potrawy mogą również zabrać do słoików ze sobą.
Tematem warsztatów jest dynia na talerzu w Polsce. Dynia znana od wieków, od, tak naprawdę od średniowiecza. Surówka, dynia, jabłko i pomarańcz. Łączymy smaki, dodajemy do tego w zależności od zapotrzebowania rodzynki, orzechy, mogą być prażone, prażone pestki dyni, prażone pestki słonecznika.
Przed każdym warsztatem mamy prelekcję, mamy tematyczny wykład. Tematyka dzisiejszego wykładu dotyczyła chłopskiego stołu, stołu szlacheckiego, królewskiego. Pokazane były aspekty historyczne, pokazane były sposoby jedzenia w kuchni biednej, w kuchni bogatej.
Staramy się, żeby te warsztaty przyniosły jakąś korzyść dla młodzieży. Wspólne gotowanie, umiejętność współpracy ze sobą, umiejętność w ogóle zachowania czystości w swoim miejscu pracy.
Konteksty historyczne, które przekładają się na to, co mamy dzisiaj w kuchni polskiej.